Siema, jestem Szymi Football.
A ja Miłek.
Tutaj, tutaj jest mój kolega Miłek.
Moja krzywka.
Ubrał sobie koszulkę Brazylii dzisiaj. O, Neymara, tutaj widać. A dzisiaj będziemy robić pojedynek e, kart. Mamy tutaj gazetę.
Ej, patrz, Hertha Berlin.
No, Krzysztof Piątek, patrzcie. Jo!
Ej, patrz, jak widać. Fajnie.
O Jezus. Tutaj. Dobra, to pierwsze może powiedzmy, jaka to gazeta jest. To gazeta... Czekajcie, to jest gazeta Just Kick It. Kick It. I dzisiaj będziemy robić pojedynek.
I ja mogę powiedzieć, yy, kto tam jest?
Dobra, to nie.
Jest y, dwie paczuszki kart i nali...
Dwie limitki.
No to ty powiedz.
Dwie limitki i na nich jest Donny van de Beek i Joshua Kimmich.
I dzisiaj mam pojedynek Polska kontra Chorwacja. Dwie rarki tu mamy.
Tutaj Miłe, Miłek ma rarkę Modricza, a ja mam lewego.
Moja rarka Luki.
To czyli Polska, Chorwacja. I jak,
On ma numer ósmy, a ja mam numer drugi.
tak, i jak na przykład Miłoszowi wpadnie, e, na przykład tam dajmy właśnie jakiś Chorwat, na przykład Brozović. <laughs> X D, patrzcie, tu jest Modric. Tutaj obok.
No to co, zaczynamy?
Tu. E, jak Miłoszowi wpadnie Chorwat, to dla niego jest jeden zero. No, rozumiecie?
No, a jak Szymonowi wpadniesz Szymi Football, no to wpadnie...
Polak. No. Że ty mówisz, gościu. E, jak mi na przykład wpadnie Polak, no to no, punkt dla mnie.
No to zaczynamy?
No to zaczynamy, no. To otwórz gazetę, bo ja trzymam kamerę.
Okej. Nie wiem, jak się otwiera gazety, bo nigdy te...
Tutaj. Nie, tutaj od, tutaj od dołu.
U dołu?
No.
Okej. Mam słabe rączki do otwierania.
Chłopie, daj to. Tutaj masz to przyklejone.
Rzućmy każdy łapek w górę. Jak takie bardzo zły łapek w górę, jak takie coś robię.
No wiem. Myślę, że nikt nie słyszał, co mówił do mnie właśnie Miłek. Ej, o, dzięki, że mi to chwyciłeś. Ej, tutaj coś jest.
No.
Not for individual self. Nie wiem, co to powiedziałem. Czekaj, pierwsze może...
Patrz, jak fajno.
No. Ej, dobra, pierwsze może pokażmy limitki.
To je, ja biorę...
Okej, to ty masz tego, ja mam Kimmicha. dziewięćdziesiąt trzy.
Jeszcze pokażę go tak.
Znaczy osiemdziesiąt osiem, sorry. O tutaj Donny van de Beek, to jest...
A tu już jakimś?
On ma osiem, dziewięćdziesiąt trzy pomocy, tak? No, dobrze.
Tak.
Dobra, to daj tu limitkę. Tu ją połóż.
Patrz, jakie trochę podzierane te limitki.
Nie, no co ty.
No nie.
Nie. Dobra, i tutaj papier dajmy tu.
To i wybieramy sobie saszetkę.
To są moje karty Ronaldo. E, czekaj. Trzeba pokazać gazetę. Na plakatach jest Kylian Mbappé, Leo Messi, kto to? Haaland, Piątek, em, David Alaba.
I Filipe Coutinho.
Tu jest Christian Eriksen i Philippe Coutinho.
No tutaj to... O.
Limitki będą... Ej, albo mam pomysł, dwa mecze gramy.
No.
Polska, Chorwacja i Niemcy, Holandia. Dobra?
Okej, no Miłosz teraz wymyślił, że dwa mecze, no to okej. Następna gazeta będzie w maju dziewiętnastego, we wtorek.
O, Forsberg i Dim i Donnarumma.
Donnarumma, no, dziewięćdziesiąt pięć, no.
O, to daj gazetę na bok, a na sam...
O, o tutaj, tutaj może jeszcze żarty przeczytamy. Dobra, patrzcie. Tutaj ten Miller wkłada nos, palec do nosa Perisiczowi. Jest napisane. A co ci tu urosło? No, boję się, co tam urosło.
Ej, czemu ja wziąłem twoją rarkę?
Ej, co ty mi gra?
A, bo ja ją ten. Ej, no.
Dobra, i teraz tutaj mamy... Słuchaj, można Dybale... Yy, słuchaj, można Dybale dać jakąś żółtą kartkę za te jego bąki. No fajnie. Nie wiedziałem, że Dybala puszcza bąki. Mecz na pewno.
No to odłożymy gazetę na bok.
Okej, to gazety dajmy tam, to są moje karty.
Tu będą tak, a tu tak.
Dobra, to ty jesteś Niemcami, ja Holandią potem.
To ja bierę paczuszkę z Modriciem i...
Okej.
A to co, zaczynamy?
No, czekaj, tylko sobie może jakoś tak w jakiś sposób kamerę dam. Nie wiem, widać nas?
Widać, widać.
Czekaj. Się boję, że tam wpadnie. Hello. Dobra, otwieramy.
Hello.
Czekaj, jeszcze nie. Do trafienia jest rare, czyli ra rarka, multiplay, power up, no i fans. Dobra, to czekaj, poczekaj na mnie jeszcze.
Okej, ja tylko odpakuję, będę trzymał karty.
Dobra. Papierki dajmy na bok.
To ja zaczynam. Mogę?
Dobra, no. I Saul.
Nie ma gola na razie.
To po pokaż tutaj do kamery.
Saul. Na bok.
<laughs>
Bro, a, a to i tak też jest punkt dla mnie, bo...
Nie.
Nie?
Właśnie nie ma.
Nie ma?
Nie. Wpadł mi Rakitic.
O, pokaż, on jest kapitanem?
No. Bo gdyby nie było Modricza, no to on jest kapitanem.
No to zaraz ja. O, Olivier Giroud.
Giroud. Bramkarz.
No teraz ja.
Schmeichel.
Schmeichel.
Jakiś... Kto to?
Jeszcze Oliviera Giroud nie pokazałem.
O, dwóch jakichś napastników mam.
A ja mam dwóch obrońców, golkipera, obrońcę i golkipera.
Ty masz więcej obrońców. Ej, ja mam aż... Co? Dwóch bramkarzy, what? Dobra. Napastnik Alvaro Morata.
O, to będzie miał. <gasps>
O nie. W meczu Holandia...
Niemcy. Nie, nie, Niemcy.
Czekaj, to może tutaj to tak daj. W meczu Holandia... Ym, Niemcy jest... No i...
Ej, ale chyba powinien być na mnie punkt z tego, nie?
Właśnie nie.
Nie? A no, nie, nie, nie.
No nie.
No, teraz ja.
To teraz ja. Nie, ja. No.
Antek Griezmann.
Griezmannek! Widzę Griezmannek.
Wow. Ja myślałem, że on będzie trudny do trafienia.
Nowy.
Akaji.
Akanji. I bramkarz Rui Patricio.
A, nie pokazałem go.
Patricio. Patrzcie.
Ile u ciebie zostało kart? Bo u mnie trzy.
Też.
No to teraz, teraz ty.
Czyli idziemy równo. Czekaj.
Pokaż bramkarza.
Tak? Aha, no. Bramkarz Szczena!
Wojtek!
Jest y, jeden zero w meczu. Um, co?
Bramkarz Wari.
Hennessey. E, jest w meczu e, Chorwacja-Polska jeden zero dla Polski. Strzela Wojtek Szczęsny. Wow.
No to teraz, teraz ty.
Nie spodziewałem się tego. No. Pomocnik Zobin.
Ros.
Czekaj, Szczęsnego chyba nie pokazałem. Nie, pokazałem? Nie wiem. Dobra, pokażę jeszcze raz. Aha, to nie muszę dać tu, okej.
Niemcy widać.
O, Royce. Royce.
Royce i dwa do zera dla Niemiec.
Nie. Co ty mówisz?
No Niemcy.
Nie.
Nie? Ale my nie gramy w Niemcy tak jak to, wiesz.
Jest jeden zero tutaj w tym meczu.
My nie być dwa zero, ale jak tak, to ludzie zostały.
No właśnie nie. Helander.
I teraz musiał bramkarz Chorwacji.
No, Chorwacji.
Czekaj, mogę sobie sam? A, Czech.
Waclik.
Paclik.
Waclik, ale fajny Waclik.
Czyli rarka żadna nie wpadła.
dziewięćdziesiąt. No, niestety nie. No, ale mogło być lepiej. No to co, my chyba kończymy.
Ej, u mnie żadnych świecących nie było. A nie były.
No, ten był, Waclik.
Waclik to tylko u mnie była jedna świecąca.
U mnie też, u mnie był Royce.
No. No.
Ty, bo ja Royce'a chyba nie pokazałem. Tutaj macie Royce'a. I tutaj Waclika. Jak. Ten Saul też jest dobry i właśnie Griezmann. I Morata, Rakitic.
Pokaż tego Perisicza.
Jakiego zaś <laughs> Dobra.
Rakiticza. Jest Rakitic, ale nie powinno być gola, bo go Szymon trafił.
Hello.
Mogłem tamtą zaczepkę wybrać.
Szymi.
Szymi.
Oczywiście to co, my chyba kończymy już.
No, kończymy.
To dobra, to.
A, jeszcze gazety mieliśmy pokazać wszystko. Nie, nie.
A nie, to, to już sobie widzowie kupią, kupią, co nie?
No.
No. Dobra, to... A więc tak, my będziemy już kończyć. Wpadajcie na mój kanał Fatuś Games. No i co?
I tu są jeszcze dwie rarki, pokażemy.
No, tutaj jest rar moja rarka, a tu jest rarka Miłeka.
A tu.
Miłeka! <laughs> Dobra, to my się z wami że...
A, i jeszcze w meczu Holandia-Niemcy jeden do zera dla Niemiec.
No, to my się żegnamy z wami i do następnego odcinka. Wpadajcie na mój kanał Fatuś Games, będziecie go mieli tam na dole w opisie i subskrybujcie. Też macie przycisk tam na dole. No i dawajcie łapki w górę. Pa.